Hej, cześć moi drodzy, witam się z wami w kolejnym już drugim odcinku z serii Kona. Em, na razie mi się gra bardzo podoba, mam nadzieję, że wam też i że miło z nami czas spędzacie. Niestety witam się z wami znowu sama, Tomka obok mnie nie ma, Tomek jest w pracy, a ja dogrywam po prostu sama e, takie powitanie początkowe, ponieważ cała seria, podejrzewam, będzie nagrana na streamie, także jeśli chcielibyście wcześniej wszystko obejrzeć, to zapraszam na streamy. Linki macie pod filmem, a tymczasem życzę miłego oglądania. Fajnie tak chrupie pod nogami ten yy, yy, śnieg. Nie no, tutaj nic nie ma. Jezu. Kurwa! Naprawdę! Jajco słychać! Screamera słychać was, main. Kurwa, ty mnie teraz wystraszyłeś, nie?
Miałem zaskoczyć.
Ja pi... Ja to wyłączę, nie? Jezu Chrysta. Ten ogląd to nie jest horror. Chyba. Nie wiem, co to jest. Ale on ogląda.
O, tutaj mi mózg rośnie.
No bo masz ciepło?
Bo jestem w pomieszczeniu. Tylko do jasnej ch... jak coś zjeść.
Two hours later.
Nie wiem, no zrób coś.
No właśnie się rozciągam i zastanawiam. Co ja kurwa mogę? Ja bym chyba zaczął od nowa.
Tak?
Czyli dupa.
Czyli dupa.
W bagażniku nie patrzyłem.
O!
Ahaha!
Widzisz, kurde.
Ale dupa.
O, ten, o. Może będzie klucz. Nie, tam miałeś tą apteczkę.
Tak, już wiem.
Już chyba wszystko, dobra. To tu tylko podejdź, tak? Ile masz zdrowia, ciepłoty?
No pewnie.
Masz, to spokojnie.
Syru.
Okej, no i do auta, cyk, cyk, cyk.
Jezu.
To kurna. To są mózgi, kurde. To są mózgi, przeczepać środek.
O Boże.
A i on sam jedzie, tak?
O, no na razie tak chyba. Wycofuję ładnie. I na drogę z powrotem. Dobra. I teraz ja już prowadzę.
Dziwne, że... A tu nic nie widać, powoli jedź.
Kochanie.
Jezu, Tomek, powoli, bo tu nic nie widać, przypierdzielimy zaraz.
Kochanie, zaufaj kierowcy bombowca.
Żebyście to wiedzieli, jak on w tej chwili gapi się w monitor, to jest po prostu widok bezcenny, nie?
O to, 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 o tak, o tak.
On tak się gapi, że gówno widzi, bo ja sama też... Ja nie widzę, co, co.
O, jesteśmy...
Manastan.
Cradled in a few acres of untouched forest, bellowing caribou, everlasting snow, and undefiled lakes.
Cicho, cicho.
The Manastan region was no tourist hub. It was said to have been populated for millennia by Cree people, and ever since the industrial era, by the metal mining industry.
Ja bym, nie wiem, się zastanowiła z tym radiem.
No z gry, Kasia, to jest z gry.
Tak, w Simsach też grałam, były dźwięki z gry. I dostałam roszczenie. I zablokowanie mi zarobki.
Jakie zarobki.
Mm?
Ale coś się wczytuje. A to tak się wczytują te mapki. O, wow, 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 prrr.
Co się stało?
Carl's military training had made him a very punctual man. Being late to his meeting with Hamilton was out of the question. Carl was dying to stretch his legs, but he had to stay focused on the task at hand.
O co tu chodzi?
Now wasn't a good time to wander about. Hamilton was still out there.
Możesz wyjść?
Nie wiem, z jakimś Hamiltonem, kurwa, nie wiem. To on się strasznie tego Hamiltona boi.
Może to jest jakiś wariat. Psychopata. Pa, znowu te pyski po lewo.
Kochanie.
Znowu te pyski byli chyba, tak?
Dobra, bo ogólnie jedziemy w złą stronę. Także trzeba wycofać.
Zaraz się zakopiesz w tym śniegu.
Mamy już łańcuchy założone, także luzik, arbuzik.
Nie rozumiem motywu z łańcuchami. E, ale wnioskuję, że chyba ci zimno jest, tak?
The truck was running on fumes.
Co?
Good thing the metal store was close by.
Zimno ci?
Nie.
Bo znowu nic nie, tak momentami nie widać, tak wiesz. No, bo co robisz?
O kurde. Albo... O, okej, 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 co to jest? Ma...
Szkoda, że...
Dobra, tam był jakiś domek.
Trzeba zatankować, tak? Paliwo. Masz pieniądze?
Nie, ale mam latarkę. Mogę jej użyć do zaatakowania.
The pumps wouldn't surrender their divine nectar so easily. In all likelihood, they had to be switched on from the inside the store.
Okej, dobra. Słuchajcie, ja pracowałem na stacji paliw, także ja wiem, że tutaj trzeba pompy włączyć.
Ojej!
Carl had no trouble recognizing his employer. He had been killed.
Karl?
There was no need to be a detective to figure that out.
My nie gramy Karlem.
Karl to ja.
Only a detective could have noticed that the killer had to have been very close.
To nie ty gadasz?
But the fatal blow had been given before the victim even
Nie, nie, nie. To jest y, taki lektor. To jak ja bym komentował po prostu twoją grę. Ja jestem Karlem, on o Karlu mówi w trzeciej osobie i ja tutaj zarządzałem tą stacją, zakładam, bo on był moim y, pracownikiem.
Take out camera.
W sumie przydałoby się zrobić zdjęcie całego ciała.
Inspect.
Okej.
Tam miałeś inspect na nim.
Carl felt a chill down his spine and had a terrifying realization. If Hamilton was dead, then who was going to pay him?
O Jezu. Ty go nakryłeś szmatą?
Czekaj, bo to jest Hamilton. Nie, czekaj, to nie jest. If Hamilton was dead. Dobra, to to jest Hamilton.
What could be inside that envelope? Carl was taken aback. He knew this address. It was said to be the address of the P O box for the Canadian Secret Service.
Okej. Czytamy.
Nic nie widać.
Aha.
No.
Czemu ja tego nie przeczytałem? Do jasnej cholery. Journal czy documents?
Do, dokumenty chyba. Envelope.
Envelope.
What could be inside that envelope? Carl was taken aback. He knew this address.
Read R.
It was said to be the address of the P O box for the Canadian Secret Service.
Ale ja wciskam ery. Właśnie to samo mi wyskakuje.
I back na tabie, tak.
A nie, czekaj, bo to jest rozdarte, to jest puste. To jest puste. The place is a mess. O, nie zauważyłem. Naprawdę?
Jesus.
Kurde, no kole bym wziął, to bym się może uleczył.
<laughs> O, inspect.
Not in the mood to drink maple syrup. Okej, a kole? Na kole zawsze się ma ochotę, prawda, kochanie?
Tak, oczywiście. Ja jestem bardzo, bardzo...
O, to, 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 to.
O!
Mysterious Unbranded cans. Okej, puszki. Niepodpisane, nie wiem.
O, Jezu!
An explosion suddenly occurred outside.
Kurwa.
Co to było? Nic nie widzisz. Latarkę zapal, tumanie.
Nie.
Co nie?
Nie, bo jak latarką zaświecę, to ktoś mnie może zauważyć. Natomiast jak będę szedł po cichu...
Jezu, co... Co to stuka? Kurwa. To ty stukałeś?
Nie.
To Dora stukała. Tam jest telefon, to dzwoń.
Nie, to są pompy, to są pompy, to są pompy.
No to przekręć je. Nic nie widzę. O. Tu nie ma nikogo, no.
Generator, dobra, okej, czyli... Power line, dobra.
Tu masz napisane.
Dobra, to wszystko jest wyłączone.
The note explained that the garage and the store couldn't be supplied with electricity at the same time. The note explained that the garage and the store couldn't be supplied with electricity at the same time.
Czekaj, jeszcze raz. Aha, dobra, okej, okej. Nie, nie mogą być yy, w tym samym czasie włączone, no.
W tym samym czasie włączone. Jezu. No i jakoś wziąłeś latarkę. Samo ci wzięło latarkę.
O, i teraz czyta. Czyli tutaj po prostu zapraszają.
Tomek, tu nic, kurwa, nie widać.
Jumping from that height was akin to tempting death. Perhaps that man on the snowmobile had seen
Zapal latarkę.
Dobra, już, okej, masz.
enough of this world already. Jumping from that height was akin to tempting death. Perhaps that man on the snowmobile had seen enough of this world already.
Nawet nie widać, gdzie ty jesteś.
Zdjęcia, okej. Okej, dobra. U, u, u! Moje. Rozpałki. Czekaj, tutaj jest ten.
Płatków wziąć nie możesz?
Okej, tutaj.
Klucze.
No cóż.
Śrubokrętów.
Gotowa?
Na co?
On wybaczy.
No przecież tu typ leży, no.
No puść mnie, ziomuś.
Musisz ominąć.
Jakie głupie. Ja bym go zdeptał.
No co głupie, no po typie będziesz chodzić.
Tak!
No jak? O.
Nie, to by było głupie, żebym to włączył, nie?
To by było bardzo głupie. Były jakieś numerki gdzieś?
Nie.
Carl knew that Gilles Lachance was in charge of the general store. That made him one of Hamilton's employees.
Broken myth.
A very angry employee, as Carl could plainly see.
A czy niżej jeszcze nie ma coś?
Nie. O, właśnie, pompa pierwsza, włączymy. Nie, czekaj. Cholera, bo ja sklep wyłączyłem.
Zapal tą latarkę, kurna, przecież nic nie widać, nie? O, rozpałka.
Hmm.
O.
According to that log, it seemed like the whole village owed some money to the general store. Carl was far more interested in the bunch of nearby addresses he had just gotten his hands on, though.
Tutaj wszyscy wiszą pieniądze.
Mhm. O, klucze! To może będą do, nie wiem, do garażu.
Do garażu.
To trzeba będzie iść jeszcze do garażu. Tu, tu na lewo, na...
Co?
Tu, o, tu przy drabinie, o. Tam miałeś apteczkę. Tomek.
Ale co mnie po apteczce? Tutaj wino jest.
Jezu, nie podoba mi się ta kamera, nie?
Kochanie, wino. A ty o apteczkę jakąś.
Ej, no wino... Mm. Kochanie, cieszę się, że nawet o grze o mnie pamiętasz. Mhm.
Czekaj, bo elektryczność została tu wrzucona. Dobra, zamykamy to wszystko, bo to jest nam niepotrzebne.
Kotek, tam jeszcze trzeba y, bezpieczniki włączyć. Ja nie wiem, ja, ja nie jestem chłopem, ja się nie znam, ale to chyba...
Tak, ale bezpieczniki tu są włączone.
Tylko jedno są wyłączone.
Turn off. Mogę je wyłączyć.
Tylko jedno może być włączone.
No dlatego włączam.
No to jedno musisz wyłączyć. A jedno włączyć.
No to to jest włączone, no i... Nie działają. Dobra, muszę tu wejść.
Jezu, tu wilki są.
Maintaining his composure, Carl recalled something from his military training.
Kurwa.
Wolves always stay away from populated areas. Wait, was it about bears? Carl was no electrician, but he could identify a wiring problem when he saw it.
Trzeba znaleźć te
Widzę. Szczypce, ale szczypców w sklepie nie było. Co to jest? To jest...
Carl was used to strange phenomena, but a chunk of ice like this, as if an iceberg came out of the ground, that was a first.
Dobra, okej. Zanim wejdę do tego... U, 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 u. U. Co to jest?
dokumenty.
Let it be known you're nothing more than a brigand, a robber, a garbage hoarder, a viper, a leech, a monster.
Heat was in the air. Seemed like some villagers barely tolerated each other.
You're holding a knife at my throat. Too bad for me, but... Mhm.
But.
Dobra, lecimy. Lecimy, wchodzimy, patrzymy do garażu, co tam się dzieje. To nie będzie nas interesowało w tym momencie. W tym momencie interesuje nas garaż.
Światło. Nie zdjęcie, światło.
Mhm, już. Inventory, inventory, inventory. Nie.
Nie, to na... O, equipment.
Equipment i światło. O Jezu!
Jezu, no... Przestań, no kurna, przestań, Boże, kurna. Jezu, no typie.
Dobra, okej, to jest do czyszczenia. Pięknie się wystraszyłaś, kochanie.
Bardzo śmieszne. Jestem zainteresowana grą, patrzę i szukam z tobą, co tu wziąć, a ty mi tu weź. Otwieraj to i bierz, co jest w środku.
Muszę znaleźć szczyp, yy, szczypce. O, właśnie to.
O.
Nie wiem, co to, ale wezmę.
Jak dają, to bierz wszystko, co dają.
No nie mogę brać wszystkiego, bo to... A.
Jezu. I te muzyczki, nie?
Co będziemy tutaj się nudzić, kochanie?
Nie wiem, to nie jest horror.
Ja nie wiem, co to jest.
Przynajmniej nie wygląda na horror. Aż bym weszła na Wikipedię, po prostu sprawdziła.
The crowbar was stuck under the lift. Notwithstanding Carl's imposing stature, car lifting wasn't part of his skill set.
Czekaj, musiałbym to zabrać, żeby to jakoś podnieść. Nie wiem, jeżeli to jest horror, to to jest zajebisty horror. A ja wiem, że istnieje duże prawdopodobieństwo, że ja horror. Dobra. Teraz nas interesuje, żeby naprawić to.
Mi to nie wygląda w żadnym, w żadnym tym na horror.
Taśmą i, i włączyć. O kochanie, tak zaczynają się naprawdę naj, najciekawsze horrory.
Światło. Przestań, dobrze?
Kochanie. <laughs> Chciałem cię tu ładnie wystraszyć, a ty... O jest!
Hmm. Przestań, dobrze. Nie mam mnie czym tu straszyć, bo tutaj nic się nie dzieje.
Czekaj, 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 czekaj.
No tam trzeba włączyć.
No. Pompę muszę włączyć. Czyżbym coś jeszcze musiał włączyć?
No pewnie zepsułeś tam przed tego. No to.
A co to za dźwięk?
Okej, mamy na sklepie.
A tam to jest na garażu.
Okej. W sumie na garaż to ja zatankuję i włączę na garaż.
Po co na garaż?
Okej, tutaj nam działa wszystko. Broken clock. How confident. O, to nam gra. Subcio.
O, teraz.
W końcu. Dobra. O Jezu!
No, przestań, żeż! Tu się nic nie dzieje.
Dobra, okej, już przestaję.
Przecież tu się nic nie dzieje, o co ci chodzi?
To znaczy, będę robił rzadziej.
Co będziesz robił rzadziej?
Takie buch.
Jaki kurwa bujak, tu się nic nie dzieje, do czego ci te bu?
A, no właśnie, dlatego mówię. Dobra, okej, mamy zatankowane.
Carl knew straight away where to find the infuriated Żelasza.
Ale zanim pojedziemy sobie stąd, ja bym sprawdził, co tutaj się znajduje.
Any good investigation would start there. A milkman had to drive by every week to fill the box.
To jest tylko inspekt, to niepotrzebne to.
The fresh milk indicated a recent visit.
Tak, ale sprawdzam, no o co chodzi. Tutaj mm, kierowca przyjeżdżał.
Tam skrzynka pocztowa jakaś. O, tu się coś świeci.
Something fell to the bottom of the box.
Coś spadło na, na dół skrzynki.
No masz klucze. Jakieś do czegoś.
Ale nie od tego.
O, jakieś klucze masz. Myślałem, że Seba puka. Ty znowu mi jakieś patatajce tu chcesz zrobić.
Chcę włączyć yy, no po prostu w garażu prąd. Zobaczyć, co się tu będzie działo. Jak włączę, to już będę stąd się zbierał. Tylko na razie włączyć, tak? Nie wiem, na mainsy musiałbym przejść, żeby to zadziałało. A jak nie, to nie mam pojęcia. To spadam stąd.
Ale imprezują te drzewa. To jest takie wykrzywione trochę.
Wykrzywione i takie bardzo sztuczne.
No.
Bardzo mocno to widać, naprawdę. To, to, to jest smutne.
No cóż, nie ma tych nowych. Znaczy jeszcze w te takie cudownie idealne gry nie gramy. Dobra, okej.
Ale czy są...
Ja jeszcze idę sprawdzić wózek.
Tu otwórz, otwórz, cofnij.
Co?
No tam był śmietnik do otwarcia, czy coś.
Carl felt that the store and its surroundings still held their secrets, and he didn't like to miss out.
No. Ja nie wiem. Boję się tam iść.
Tam był śmietnik do otwarcia.
A, to nie jest samochód, to jest tylko przyczepa. O Boże, w końcu! Kochanie, zostawisz mnie? Na chwilę?
Serio? Teraz będziesz srał w tym momencie.
To jest. Okej, dobra. Mogę stąd wyjść? Chyba mogę. Właśnie, tu był jeszcze samochód.
That had to be the worst parking job ever.
Hmm.
Who was Carl to judge, though? It may be customary to park like that around these parts. Or not.
Bardzo dziwne to...
Nie da się tu zajrzeć.
To może do auta?
The punishing cold rendered the door frozen tight.
Z drugiej strony?
Carl saw no way to open it.
Okej, z tej też, z tej się nie da, dobra. Dobra, idziemy poszukać przygody.